Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu i dzisiaj troszeczkę w akompaniamencie pralki, ale to dlatego, że przypomniałam sobie fajne pytanie od jednej z Was, a mianowicie pielęgnacja twarzy, czego aktualnie używam, jak to wygląda i powiem Wam szczerze, że u mnie zawsze sprawdzało się im mniej, tym lepiej i już Wam szybciutko opowiadam. Także tak, pierwsza rzecz do zmywania makijażu, ten oto balsam. To jest coś rewelacyjnego, on jest tutaj brudny, taki już był w sklepie, nie wiem, widocznie tak go przewożono. W każdym razie to jest coś genialnego, przepięknie pachnie, ma świetną konsystencję, ale też przede wszystkim radzi sobie idealnie z rozpuszczeniem naszego makijażu po całym dniu, jaki by on nie był, naprawdę, czy mocniejsze kosmetyki, czy lżejsze, genialnie sobie radzi. A do mycia twarzy już takiego, wiecie, zupełnego używam ziajki, oczyszczanie akurat, liście manuka. Bardzo fajny, natomiast te produkty do mycia bardzo się u mnie zmieniają. Jakby wiecie, zależy <laughs> co mi wpadnie w oko. Aha, jeszcze jednej rzeczy tu zapomniałam, sekunda. Jeszcze ten gagatek pomaga mi dokończyć zmywanie makijażu, czyli Eveline. To jest akurat woda... Co? Nie woda. Nawilżający kokosowy płyn micelarny plus tonik 2 w 1. Natomiast ja nie wierzę w takie zapewnienia, że coś jest od wszystkiego, więc traktuję to jako właśnie płyn micelarny. Natomiast jako tonik to ja, moi drodzy, aktualnie używam tego produktu. Botanik, różany tonik oczyszczający z sprayem. On tutaj jest, zobaczcie, z takim sprayem, więc mega, mega wygodna sprawa. Także to, słuchajcie, jest pierwsza rzecz, pierwszy jakby krok. A na twarz co nakładam? Na co dzień, kochani, na wieczór La Roche-Posay Effaclar Duo Plus i krem pod oczy aktualnie Eveline Cosmetics i to jest ta wersja kokosowa i to też jest coś zmiennego u mnie, czyli różne kremy po prostu pod oczy testuję. Jeżeli chodzi o krem na dzień, taki wiecie, pod makijaż nawilżający, to znów seria właśnie Eveline, ta kokosowa, też się świetnie sprawdza, ale znowu tutaj muszę powiedzieć, <laughs> że ja też różnych kremów używam. Ten akurat muszę zużyć, bardzo lubię kremiki też z Basic Lab, natomiast no właśnie ten leżał też już w moich zapasach kosmetycznych, więc czas było po niego sięgnąć. I jeśli chodzi jeszcze o filtr, który używam, i ja muszę Wam przyznać, że czasem <laughs> nie nakładam. Czasem nie nakładam z racji tego, że aktualnie więcej siedzę w pomieszczeniu zamkniętym, aniżeli na dworze, chociaż ja wiem, że to nie ma reguły i nie ma znaczenia, ale filtr jest zdecydowanie czymś, co bardziej się wybija spod makijażu, przynajmniej w moim przypadku. Dlatego jak wiem, że spędzę cały dzień na dworze, na zewnątrz, no to wówczas właśnie zamiast tego kremu nawilżającego wlatuje u mnie filtr i też jest to, zobaczcie, Basic Lab. Bardzo fajny filtr, ja już Wam go nie raz, nie dwa polecałam. Jest leciutki, fajniutki, przepięknie się wchłania jak na tego typu produkt.
No, ale tak jak mówię, no moja cera, ona ostatnio i tak wariuje dość mocno, więc no, uczymy się siebie na nowo po prostu. Raz na tydzień, na wieczór, na noc w zasadzie, zamiast Effaclar Duo zapodaję sobie właśnie coś takiego Basic Lab, emulsyjne serum. I tutaj mamy 0,5% czystego retinolu, 4% witaminy C, CBD, koenzym Q10 i to jest takie serum odnawiające i stymulujące. No mówię, raz na tydzień mi wystarcza i raz na tydzień, raz na 2 tygodnie w zależności i to głównie w okresie wiosennym, jesiennym i zimowym. Latem raczej po to nie sięgam. To jest ten tak zwany krwawy peeling z The Ordinary. Możecie go kupić w Douglasie, w ogóle w internecie jest wszechobecny, także polecam Wam serdecznie. No i to jest coś takiego, wiecie, co pomaga troszeczkę uspokoić naszą buźkę, ale w mojej ocenie jest to dość taki solidnie działający produkt, więc do cery wrażliwej, jakiejś takiej, wiecie, podatnej na różne przygody i uczulenia i no właśnie, jeżeli coś może się na tej cerze okazać za mocne, no to w tym przypadku może tak się okazać, więc polecam najpierw jakiś taki drobny test. Ja się, wiecie, nie znam jakoś specjalnie, ja po prostu dobieram to, co mi pasuje, co mi nie szkodzi i co widzę, że faktycznie ma dobry wpływ na moją skórę. Także to są te produkty i ostatnio też włączyłam do pielęgnacji zioła szwedzkie. Powiem Wam szczerze, ostatnio nawet się dowiedziałam przypadkiem, że to można też pić, to na coś działa też jakby od wewnątrz, ale ja się tym nie interesowałam, bo dla mnie, jedna z Was pytała, po cóż mi te zioła, jak ja je stosuję? Dla mnie jest to taki ratunek punktowo na różnych nieprzyjaciół właśnie na skórze. Świetnie się u mnie sprawdza i to jest taki właśnie multizadaniowy produkt, multizadaniowa buteleczka i tak jak Wam wspominałam, możecie kupić sobie taki gotowy już roztwór, a możecie kupić właśnie zioła w postaci, wiecie, jak wygląda jak herbatka liściasta i wówczas samodzielnie to przygotować. To jest na bazie alkoholu, no dlatego mówię, na takich nieprzyjaciół, którzy wyskakują, po prostu zasusza je i tak, ale to jest takie fajne zasuszenie, takie bardziej właśnie kojące, uspokajające, więc super rzecz. I to mam dzięki jakby też polecajce mojej mamy. No, także tak, kochani, się prezentuje moja aktualna pielęgnacja twarzy. Dajcie znać, czy macie jakiegoś też fajnego ulubieńca, jeśli chodzi o Waszą cerę. No bo ja zdecydowanie powiem Wam szczerze, że Effaclar Duo i ten produkt to jest coś, co posiadam od lat i od też dłuższego czasu kosmetyki Basic Lab też u mnie się pojawiają z racji tego, że no mamy fajne współpracę, ale też niekoniecznie dostaję różne paczki PR-owe, ale są to moim zdaniem naprawdę kosmetyki godne i warte uwagi. No, także tyle, kochani.
Mój tato ostatnio był w lesie sprawdzić, jak sytuacja z grzybami się ma, bo już naprawdę w wielu miejscach grzyby się pojawiły. No i zobaczcie, ile kurek udało mu się nazbierać. Tato twierdzi, malutko, ale kurczę, jak dla mnie to naprawdę sporo. I właśnie zaraz będzie wjeżdżała jajecznica z kurkami, ale całą resztę ja oczyszczę i zamrożę, no bo umówmy się, sosu i żadnych takich dań tutaj przygotowywać teraz nie będę, bo <laughs> nawet nie mam dla kogo, ale no właśnie ja lubiłam zawsze mrozić kurki i wtedy po trochę sobie wyciągać właśnie w momencie, kiedy robiłam jajecznicę, więc no mega! Dajcie koniecznie znać, jak u Was, czy lubicie chodzić na grzyby, to po pierwsze, no i czy już się w Waszych okolicach grzyby pojawiły. No tak jak mówię, tutaj coś słychać, coś gdzieś ktoś powie, ale trzeba trafić jednak jeszcze na odpowiednie miejsce.
I jestem, kochani, ogarnęłam łazienkę, ogarnęłam podłogi, dwa prania, także jak sobota, to wiadomo. Ale fajny mam plan na dzisiejszy dzień. Na pewno spędzimy go na działce. Ja tam też planuję nagrać dla Was współpracę. Mam nadzieję, że będzie ona dobrze przyjęta, dlatego że tak pomyślałam, właśnie to jest coś takiego, co można używać w 1000% poza domem. Dlatego czemu się ograniczać, czemu, wiecie, robić wszystko szablonowo, więc pomyślałam właśnie, że ta współpraca w anturażu działkowym będzie idealna, więc trzymajcie kciuki, żeby to wszystko przeszło. Później też odstawiam samochód do mycia, woskowania, odkurzania. Ja zawsze Wam mówiłam, że mogę sprzątać wszystko, ale samochód to jest dla mnie największa kara świata, więc tym się nie zajmuję i <laughs> to oddaję w ręce profesjonalistów, osób, które po prostu uwielbiają takie rzeczy, umówmy się. Więc tak. No i nie wiem, czy z Nadeńką nie wybierzemy się jeszcze pod wieczór do parku trampolin, wiecie? Ale to jeszcze zobaczymy, jak wiecie, czasowo ze wszystkim się wyrobimy. Byłam przed momentem w Dino, wróciłam, zakupy są średnio atrakcyjne, ale pokażę Wam, co kupują single. <laughs> Pieczywo. Moje dzieciątko dzisiaj wraca, więc pieczywo musi być. Ja tak naprawdę nie posiadałam pieczywa w ostatnich dniach w domu, bo nie było mi to potrzebne. Więc chlebek, bułki, croissanta sobie jedynie wzięłam. Nadia nie lubi, ale ja croissanta jak najbardziej z czymś zjem. No i właśnie, i nasuwa się kolejna kwestia podziału, że tak powiem, ról, jeśli chodzi o opiekę nad Nadią. No słuchajcie, no to jest logiczne, że Nadia ma i mamę, i tatę, więc to dzieciątko spędza czas z nami i nie wyobrażam sobie, żeby było, wiecie, inaczej, czyli żeby tylko jakby jeden rodzic teraz miał dziecko i no nie, w tej kwestii zawsze uważam, że trzeba się w jakiś sposób porozumieć, chociaż wiecie, no nie jest jakoś tam może najłatwiej, no ale trzeba dla dobra dziecka zdecydowanie. Także tak, dzisiaj Nadusia wraca i kochani, będzie mi potrzebny właśnie na działkę, właśnie do tej współpracy napój migdałowy, więc voila, jest. Zobaczycie, co takiego fajnego ja tam przygotuję. Będą mi potrzebne też między innymi banany, więc proszę bardzo, są dwa, aż dwa banany.
Wzięłam Apap Extra. Ostatnio miewam takie bóle głowy, ale nie migrenowe, takie wiecie, pozamigrenowe, jakby ja już też potrafię je rozróżniać, bo jak wiecie, z migrenami walczę od lat, więc Apap Extra wtedy ratuje mi życie, nie ukrywam. Berlinki muszą być. Dwie wody gazowane, takie małe, jakby już też nie chciało mi się dźwigać, więc mówię, Dino mamy pod nosem, także to by był absurd. Czasami biorę takie zgrzewki, nie powiem, że nie, żeby mieć na dłużej spokój, ale jak mi się nie chce, to tego nie robię i po kilka sztuk po prostu noszę. Tutaj mam jogurt z musli, tak, tak, jogurt z musli, Jogobella. No i na przywitanie mojej córeczki Kinder Joy koniecznie. I wzięłam też, żeby sobie był taki jogurt pitny z Danone. Całe szalone, moi drodzy, zakupy. Zabieram moje krzesło, bo słuchajcie, jesteśmy na działce, a ja, tak jak Wam wspominałam, nagrałam tutaj fajową współpracę. Super, naprawdę super rzecz, także chyba wyjdzie zanim się pojawi ten vlog. Tak mi się wydaje, więc wypatrujcie filmu. Oczywiście jak już będzie na kanale, to Wam go tutaj podlinkuję. I teraz bierzemy się za jedzenie. Co my będziemy jadły, dziewczyny? Pokażcie się.
Pierożki!
Pierożki! A jak babcia usmażyła na działeczce, słuchajcie, wszystko jest, naprawdę. Można usmażyć, ugotować, tak?
<laughs>
Zrobić grilla jak potrzeba. Wszystko mamy. I jest Bibi, która już się zmęczyła bieganiem. O, w sumie chociaż chyba nie. Ojej! Ojej! Aż się zakrztusił pies. Dobra, sprzątamy na Dusiu naszą scenerię.
I don't really need new friends, so spend your time with me.
Jesteśmy po trampolinkach. Jak było na trampolinach?
Fajnie.
Fajnie, patrzcie, jaki mamy super widok na fontannę.
I na
No i mama sobie zrobiła wyżerkę <laughs> McChickena. Tutaj lemoniada. I za chwilę odbieramy samochód, tak? Czysty. Jak długo będzie czysty, Nadeńko? <laughs> Z tobą i z Bibi to chyba niezbyt długo.
chyba jakiś jeden rok.
Jeden raz będzie czysty, tak. <laughs> Uuu, co Nadziu? Czyściutko, piękniutko. No, kochani, zobaczcie, tutaj już było tyle kurzu. I nie ma sierści naszego pieska, prawda? I teraz mamy taką fajną matę, właśnie, wiecie, na fotele, żeby rozłożyć, więc rozłożymy.
Polecamy.
Polecamy, tak, rozłożymy, bo zaczynają się, wiecie, deszcze, błotko, kałuże. I będzie to wszystko tutaj chronione odpowiednio i sierść się nie będzie wbijała, prawda? Co to za kody tajne?
Subika, żeby widzowie... No to widzowie, prosimy o subika. <laughs> No, także jedziemy, najpierw założymy matę i dopiero jak one już będą, <laughs> to Bibi będzie mogła korzystać normalnie z samochodu. I dzień dobry kolejnego dnia. My, słuchajcie, lecimy, oddelegujemy pieska do babci.
Babci, bo dzisiaj Lenka przyjedzie.
Dokładnie, dzisiaj Nadusia ma towarzystwo do zabawy, także popędzimy sobie na jakąś dobrą pizzę, do parku linowego, więc naprawdę fajnie spędzimy czas, prawda? Także lecimy. Ja, słuchajcie, kamery nie biorę.
To ostatni dzień wolnego.
Ostatni dzień wolnego, dokładnie jutro już.
Szkoła.
Tak jest, jutro już szkoła, więc jeszcze dzisiaj wieczorem wielkie pakowanie i zeróweczka, czas start. Tak naprawdę już w piątek się zaczęła, no ale Nadusia miała wydłużone wakacje, więc od poniedziałku ruszamy. Jest ekscytacja, jest ciekawość.
Aż pani Darenka się pytała, gdzie ta Nadusia jest.
<laughs> Tak, już w przedszkolu pytały się panie, gdzie ta Nadusia? Ale ja myślę, że większość dzieci jeszcze nie dotarła w piątek jednak. Dajcie znać, czy u Was też były przedłużone wakacje. Ja mam na sobie, może tak szybko Wam pokażę, tą moją lnianą koszulę z Zary. Pod nią mam topik też z Zary, rurki z Zary. Dzisiaj mama cała z Zary. Jedynie pasek z Hugo Bossa i espadryle z Hilfigera. Tutaj stoi deska do prasowania, <laughs> bo żelazko stygnie. Także lecimy i tak jak mówię, kamerę zostawiam, bo chcę totalnie dzisiaj spędzić czas właśnie z Nadeńką, z jej nową koleżanką oraz z mamą Lenki, tak?
Ja jej nie znam. Ja jej nie znam.
Jeszcze się nie znacie, ale dzisiaj się poznacie i na pewno świetnie złapiecie razem kontakt. Jesteśmy w domku. Fajnie było, Nadusia wybawiona? No i to najważniejsze. Tutaj pizza z nami wróciła, bo nie dałyśmy rady, ale przepyszna z Tutti Santi, polecam Wam, z buratą. To jest sieciówka, zdaje się, więc w różnych miastach znajdziecie. I wałuwa od mamy, oczywiście. Mama tutaj pozabezpieczała, żeby się nic nie potłukło i w takich, zobaczcie, butelkach, po soczkach mamy sok winogronowy. Tutaj mamy sok winogronowy, a tutaj z kolei mamy sok malinowy, jeszcze ciepły, bo dzisiaj mama robiła, także zobaczcie, do herbatek. Idealne. No i dobrze, będziemy kończyć, będziemy się żegnać. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Looking for someone who can play though, wanna hang with me. I'm not really looking for a friend, so.